Przyjrzyjmy się temu bliżej. Rozumiem. Kiedy kupujesz olej, na pierwszy rzut oka trudno dostrzec różnicę. Kupujesz go w pojemniku, potem trafia do twojej maszyny, a niektóre z nich są droższe. O co chodzi? Z olejami Cat łatwo zauważyć różnicę. Po prostu poczekaj i przekonaj się, że twoje części będą zużywać się wolniej i zaoszczędzisz czas do kolejnej wymiany. Właśnie po to stworzyliśmy płyny i filtry Cat. Aby pomóc Ci lepiej to zrozumieć, jest jedna rzecz, którą musisz wiedzieć. Płyny Cat są stworzone przez ekspertów Caterpillar, aby wydobyć z Twojej maszyny to, co najlepsze. Wszystko zaczyna się od receptury produktu. Nasi eksperci podczas jej opracowywania biorą pod uwagę budowę innych komponentów maszyny, tak by optymalizować ich pracę i uzyskać niezrównanej jakości bezpieczeństwo i niezawodność. Wtedy zabieramy płyny z laboratorium, aby testować je w terenie, tak by mieć pewność, że oleje Cat zapewnią Ci doskonałe rezultaty. Tak jak w tym teście. W bardzo trudnych warunkach oryginalny olej Caterpillar wygląda tak, podczas gdy zwykły przemysłowy olej konkurencji tak. A co jeśli chodzi o odstępy między kolejnymi wymianami oleju? Badania pokazują, że zastosowanie płynów Cat może wydłużyć okres pomiędzy kolejnymi wymianami oleju od półtora do trzech razy w porównaniu z płynami konkurencji. Pomyśl o trzech wymianach oleju, a teraz pomyśl o tylko jednej. I o to chodzi. Zmniejszony czas przestojów, zabezpieczenie przeciw utlenianiu i stabilność lepkości. To nie jest kwestia zaoszczędzenia kilku złotych. Chodzi o to, aby chronić Twoją inwestycję. To jest prawdziwa różnica, która ma znaczenie. Czy chodzi o oryginalne filtry Cat, czy o olej, z nami możesz zacząć już dziś. Zadzwoń lub kup online. Więc teraz już wiesz, nadszedł czas na mniej przeglądów, więcej wolnego czasu.